Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Zobaczcie, co się pojawiło w norweskim Lotto. W końcu doczekałem się nowości, nowej zdrapki. Wyszedł nowy kalendarz adwentowy. Jest gigantyczny i powiem wam, że jest gigantycznie wielki i gigantycznie drogi, bo jeden taki kalendarz kosztuje aż 200 koron, czyli jest to równowartość prawie 100 zł za jedną zdrapkę, także wow. <laughs> Dzisiaj oczywiście tą zdrapką się nie zajmiemy, tylko chciałbym wam pokazać, co będzie w kolejnym odcinku. To taka zapowiedź przyszłej premierki, która będzie, myślę, że 1 grudnia to będzie idealny moment, aby wam zacząć drapać taki właśnie, aby wam pokazać taki właśnie kalendarz adwentowy. I myślę, że ustawię premierkę na 1 grudnia. No, święta się zbliżają, już widziałem na waszych filmach na YouTube, w wielu, wielu kanałach, że już drapiecie takie świąteczne zdrapeczki. No to myślę, że i pora na mnie. Skoro już takie zdrapki się pojawiły, no to czemu nie? Ale dzisiaj zajmę się tym kalendarzem adwentowym, takim mniejszym, taki przedsmaczek, a 1 grudnia drapiemy tego. No jest gigantyczny, powiem wam, on jest wielki, ale nie ma tu aż tak dużo drapania. Mamy oczywiście 24 okienka do otworzenia. O. No i gra numer 2, tutaj są świeczuszki adwentowe. Gra pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No i tylko to. Niby formatowo zdrapka duża, ale drapanka aż tyle nie ma. No ale zobaczymy. Oczywiście drapiemy tą zdrapkę, tak jak już mówiłem wcześniej, 1 grudnia. Tadam! W końcu coś nowego się pojawiło. <laughs> Mam zdrapkę numer 9. No i właśnie. Dobra, czekamy na premierkę tej zdrapeczki. 1 grudzień, jeszcze wam przypomnę na pewno. A dzisiaj sobie zdrapiemy ten kalendarz adwentowy troszkę mniejszy. Ale powiem wam, że tu będzie chyba więcej drapania niż w tym dużym. <laughs> No dobra, bierzemy piątaczka. Muszę jakąś kamerę ustawić sobie, żeby to jakoś w miarę dobrze było widać. No i będziemy, co tu trzeba w ogóle zrobić? Poczekajcie, mamy oczywiście okienka, 24 okienka. Aha, no i szukamy symboli w okienkach. Musimy znaleźć minimalnie 3 takie cukrowe laseczki, żeby dostać 20 koron, 4 choinki, żeby mieć 50 koron, 5 gwiazdek, znaczy 5 płatków śniegu, żeby stówkę dostać i tak dalej. Oczywiście głowy Mikołaja są najwięcej warte, bo 12 głów daje nam aż pół miliona koron, czyli tą top premię, która tutaj jest do wygrania. No dobra, i tylko to. I tylko to. Mamy zdrapkę numer 20. No i możemy przejść do drapanka. Myślę, że będziemy szukać chyba po kolei dziomki.
Czy od razu z bomby, jak myślicie? Aha, tu jest mało tego, tutaj są symbole do znalezienia i też w każdym okienku są jeszcze kwoty. Jeżeli mamy jakąś kwotę razy 3, no to oczywiście tą kwotę wygrywamy. Także sprawdźmy, otwieramy pierwsze okienko, numer 1, 1 grudzień. O, jak to schodzi ciężko. Ale damy radę, dobra. Ogólnie powinniśmy otwierać te okienka po kolei, dzień po dniu, 1 grudzień, 2 grudzień, no ale wiadomo, że tego chyba nie da się <laughs> tego się nie da zrobić w przypadku właśnie zdrapek. Znaczy da się, ale to trzeba naprawdę mieć cierpliwość <laughs> ze stali. No i tak, słuchajcie, nie wiem, czy dobrze widzicie, chyba tak. Mamy pierwsze okienko otwarte i mamy tą właśnie laseczkę cukrową. Jeszcze dwie i mamy 20 koron, fajnie. Mamy 50 tysięcy, 50 i 100 i 100. No i tak to wygląda. Szukamy okienko numer 2. Tu mamy 4, tu mamy 8, 15, 6, trójeczka, a dwójeczka będzie gdzieś tu u góry. Nie, tu jest siódemka. O, tu mamy dwójkę. No i drapiemy dwójeczkę. Sprawdźmy, co kryje. 20 koron. Mamy renifera, który uciekł Mikołajowi. 20 koron po raz drugi i 1000 koron i 1000 koron raz dwa. No i okej. To szukamy. No to szukamy dzień trzeci. 3 grudzień jest tutaj. Mamy 500, mamy 20, mamy renifera, 500 koron i 5000. Dobra, dzień numer 4. 4 nam się kryje tutaj na samym dole w rogu. Mamy 5000, mamy renifera kolejnego. 5000, 30 i 30 po raz drugi. Dobra. 4 grudzień. Gdzie on tutaj się może ukrywać? Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Piąty widzę, ale czwarty. Aha, to był czwarty. <laughs> Oj, oj, oj. Tu mamy piąty. 20, nie, 200 koron, 10 tysięcy. Kolejny renifer. Czy to łoś? Nie, renifer. Renifer ma takie rogi, oczywiście, że renifer. Mamy 10 tysięcy i mamy też 50 tysięcy. To już będzie która? Pierwsza, druga, trzecia, cztery głowy renifera mamy. I tak, i szukamy teraz grudzień szósty. 6 grudzień jest tu na dole. Mamy prezent. 50 tysięcy, 1000, 50 i 50 tysięcy po raz drugi. I pierwszy symbol prezenciku. I teraz tak, 7 grudzień, jedziemy do góry. 7 grudzień mamy tu.
Mamy bałwanka, 1000 koron, 50 tysięcy, 1000 koron i 50 tysięcy po raz drugi. Dobra, kurka woda, ciężko się ściera tą zdrapkę. Pierwszy raz się chyba spotykam z taką norweską zdrapką, że tak ciężko to odchodzi. I teraz tak, to był siódmy, tak? Czy ósmy? Siódmy chyba to był. To szukamy ósmego. Nie, to był ósmy chyba mi się wydaje. Tu mamy dziewiąty. Nie, to był siódmy. Ósmy mamy, 8 grudzień jest tu. Mamy dzwonek, 5000, 10 koron, 5000 i 10 koron po raz drugi. Dobra, mamy pierwszy dzwoneczek. Idziemy do ósmego, nie, do dziewiątego. 9 grudzień jest tutaj. Mamy gwiazdkę, 200 koron, 500 koron i 200. O, nie, myślałem, kurde. Myślałem, że <laughs> się zakręciłem. Myślałem, że mamy 200 razy 3, ale oczywiście nie. Mamy tutaj 200, 200, 500, 500. I gwiazdka. I teraz tak, szukamy 10 grudnia. 10 mamy tutaj na samym środeczku tej choinki z prezentami. Mamy dzwoneczek, 1000 koron, 30, 30 i 1000 po raz drugi. Tak, i teraz szukamy 11. 11 jest tutaj. Trochę oddalę, bo tak nie mogę się skupić. O, 11 grudzień mamy tu. I mamy tak, 50 tysięcy, 20 koron, 50, prezencik drugi i 30 po raz... Tu mamy 50 tysięcy oczywiście po raz drugi i 30 koron i prezencik do kolekcji. To będzie chyba drugi już, tak. Dobra. Idziemy na dzień 12 grudzień. 12 grudzień będzie tutaj, na szczycie choineczki. I tu mamy tak, dzwonek, chyba trzeci będzie już. Mamy 10 koron, mamy 100 koron, 100 koron po raz drugi i 10 koron po raz drugi. I teraz tak, 13 grudzień, gdzie ty się ukrywasz? Tutaj, na samym środku. 13 grudzień. Odkrywamy, mamy dyszkę, mamy 50 koron, mamy bałwanka, 50 po raz drugi i dyszka po raz drugi. Dobra, 14 grudzień będzie tutaj.
Mamy pierwszy płatek śniegu dopiero. Pierwszy płatek śniegu 20 koron, 50, 50 i 20 koron po raz drugi. 15 grudzień, tu na dole w rogu mamy dzwoneczek. 500 koron, 100 koron, 500 po raz drugi i 100 koron po raz drugi. I symbol dzwoneczek oczywiście. Teraz tak, 17, 16 grudzień. Tutaj u góry, pod tą gitarą się chowa. I teraz tak, pierwsza głowa Mikołaja dopiero. Słuchajcie, dopiero pierwsza sztuka. Już na pewno Mikołaja tutaj nie wygramy. Mamy dyszkę, dyszkę, 5000 i 5000. Bo Mikołajów tam trzeba było mieć chyba 12, a mamy jeszcze jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme pole, 8 pól ściernych. Także Mikołajów już na pewno nie będzie. Ale coś innego może. Sprawdźmy 17 grudzień. Mamy renifera. 50 tysięcy, 50 tysięcy, 5 tysięcy i 5 tysięcy po raz drugi. No trudno. Szukamy 18 grudzień. Mamy tu. Kawałek muszę odsunąć kamerę. O, tu mamy 18 grudzień. Sprawdźmy, co kryje. Mamy głowę renifera. Mamy 50, dyszka, 100 tysięcy i 50 koron. 19 grudzień jest tu. Bałwanek. 500, 30, 30 i 500 po raz drugi. Na czym myśmy skończyli? 20 teraz będzie. 20 grudzień, czyli już bliziutko, bliziutko 24 grudnia. Mamy 50 tysięcy, mamy 5 tysięcy. Laseczka cukrowa 10 i 10. Dobra, 21 grudzień. Mamy tutaj u góry, w samiutkim rogu. Sprawdźmy, co kryje. Mamy dzwoneczek. 50, 200, 30 i 200. Po raz drugi. 22 grudzień. 22 grudzień. Sprawdźmy. Mamy 100 tysięcy, 50 tysięcy. Mamy głowę renifera. 50 tysięcy i 100 tysięcy po raz drugi. Ok. I 23 grudzień mamy tu.
Głowa Mikołaja, dopiero druga. 30 koron, 5000, 10 i 5000 po raz drugi. I uwaga, uwaga, ostatnie pole ścierne. 24 grudzień. Na samym środku zdrapeczki, centralnie tutaj, centralnie w samym środeczku. No zobaczymy, czy tutaj coś się kryje ciekawego. Mamy tak, 100 tysięcy, nie, 10 tysięcy. Mamy 10 tysięcy po raz drugi. Mamy bombeczkę. Pierwsza chyba dopiero, no, pierwsza bombka. Nie miałem bombeczki jeszcze wcześniej. 100 koron i 50 tysięcy, czyli z tych kwot, które mogły być razy 3, nie trafiamy nic, ale może trafimy coś w symbolach. Teraz muszę trochę tutaj zabierać te brudki. No i zobaczymy, co nam tutaj ta zdrapeczka daje. Trochę odsuniemy kamerę. No i sprawdźmy, co tutaj mogliśmy mieć. Na pewno trzy laseczki. Mamy chyba tylko dwie. Jedna i druga. I tu u góry nie było, nie? Nie. Potem płatki śniegu nie było, bałwanki nie. Dzwonki mieliśmy kilka sztuk, musimy mieć 7 minimalnie. I sprawdźmy. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty. 5 sztuk. No to niestety 2 za mało. No i kolejna, jedyna szansa, jaka nam tutaj może uratować zdrapkę, to te głowy renifera, bo one były dość często, ale trzeba mieć aż 8 sztuk i w przypadku 8 sztuk wygrywamy 1000 koron. No zobaczymy, czy mamy 8, czy pewnie, znając życie, 7. No to liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A dlaczego? Sprawdźmy jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, zabrakło nam jednej głowy renifera. Zobaczcie, byśmy mieli tysiączka. No trudno. <laughs> No trudno się mówi. Może w tym dużym adwentowym kalendarzu, którego nagram dla Was 1 grudnia. Już Was zapraszam serdecznie na ten odcinek. Może w tym będzie coś lepiej. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Ja już Wam dzisiaj dziękuję oczywiście. No i zapraszam na kolejne odcinki. No i czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się. Hejka. Pa, pa, pa.